Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League, a także Pod Stadionem, sklep z oryginalnymi koszulkami angielskich zespołów.
Cześć, ja nazywam się Łukasz Maciejewski i witam Was w Hot or Not Flash. Witam Was przy okazji w nowym roku, który dla mnie perso- personalnie nie zaczął się zbyt dobrze. Coś mi się stało z dziąsłem, jak co jakaś dziwna rzecz mi wyszła. Dlatego nawet nie chciałem nagrywać tego odcinka, ale stwierdziłem, że no nie zostawię Was, nie zostawię Was bez żadnej wiedzy i jakoś się uporam z tym bólem, który mi dotkwiera. Także jak tam gdzieś będę miał problem z wymową, to przepraszam, ale naprawdę ciężko mam ze szczęką. W każdym razie nie chcę przedłużać za bardzo, bo mówię, no źle się czuję, więc nie chcę za dużo gadać. Także jeśli doceniacie, doceniacie naszą pracę, to oczywiście dajcie łapkę w górę. A ja przejdę dzisiaj już do konkretnych tematów. Po pierwsze powiemy sobie, co z Cancelo i z Fodenem i ewentualnie kim ich zastąpić. No i oczywiście o D G W, bo Chelsea i Fulham mają D G W, także oczywiście musimy się na tym skupić. Także zaczniemy właśnie od Cancelo i Fodena. I ten temat moim zdaniem trzeba nieco rozdzielić, bo e, prawda jest taka, że cierpliwość kończy się do jednego i do drugiego. Jednak jeśli chodzi o liczbę występków i taką historię tych występków, no to w przypadku Fodena mamy ich zdecydowanie więcej, bo tak naprawdę Anglik w ostatnich sześciu spotkaniach tylko raz wyszedł w pierwszym składzie, a Cancelo przed restartem, przed mundialem właściwie, zawsze wchodzi, wychodził w pierwszej jedenastce, także to zaufanie do niego jest trochę większe. Poza tym za Fodena mamy opcje, mamy multum opcji, między innymi Rashford czy Odegaard, którzy są jednymi z najlepszych zawodników po restarcie. No a tak naprawdę za Cancelo ten wybór jest ubogi, bo patrząc na planszę, to przygotowałem takie trzy opcje, bo zakładając, że każdy z nas ma Trippiera i jakiegoś defensora Arsenalu, no to tak naprawdę widzę tylko trzy nazwiska, które ewentualnie moglibyśmy zakontraktować do naszych drużyn. Pierwszy jest Robertson, który poza tym, że doznał urazu i nie wiadomo w ogóle, czy będzie grał, no to ma też taki problem, że Liverpool w ostatnich sześciu spotkaniach dopuścił aż do dwudziestu jeden setek na swoją bramkę. Tylko jedna drużyna jest gorsza w tej klasyfikacji, jeśli chodzi o całe Premier League, także no ja nie wiem, czy chcemy defensora za prawie siedem milionów, gdzie ta szansa na czyste konto jest bardzo mała. No wprawdzie oni w ostatnich sześciu spotkaniach stracili tylko siedem goli, no ale widzimy, że po tej liczbie stu procent, w teorii stuprocentowych sytuacji na ich bramkę, że to zagrożenie i ta łatwość dojścia do, do sytuacji w ich polu karnym jest dość wysoka. No poza tym Robertson daje nam duże szanse na punkty z przodu, jednak za te sześć przecinek dziewięć miliona mimo wszystko nie jest jakąś wyborną opcją. Jest też Luke Shaw, który w nocy podrożeje prawdopodobnie na pięć zero, zależy kiedy odsłuchacie ten odcinek, który po pierwsze daje nam gwarancję składu, po drugie Manchester w ostatnich sześciu spotkaniach stracił tylko pięć goli, pięć przecinek pięćdziesiąt pięć expected goals to jest czwarty wynik w lidze, więc bardzo fajnie. Dopuścili do sześciu setek na swoją bramce, co jest trzecim wynikiem w lidze, więc też super, więc generalnie widzimy, że jeśli chodzi o grę defensywną Czerwonych Diabłów, to widzimy pozytywne symptomy. Jeśli chodzi o ofensywne Wojaże Shawa, no to miał dwie asysty w ostatnich sześciu meczach, też fajnie. No tylko trzeba powiedzieć, że w ostatnich dwóch spotkaniach zagrał na środku obrony, a nominalnie będzie jednak występował na lewej flance. Także te jego wyniki mogą być większe. Wprawdzie ta cena już jest teraz pięć zero, no bo zakładamy, że podrośnie w nocy, więc nie jest, nie jest to no jakaś bardzo tur-, turbo okazja, tym bardziej, że Dalot będzie kosztował cztery siedem i pewnie też niedużo wró-, nie, niedługo wróci, a te jego liczby z przodu były lepsze, więc też nie wiem, czy bym nie poczekał. No wprawdzie teraz ma mecz z Bournemouth u siebie, więc to jest idealna okazja na czyste konto, a być może w rundzie numer dwadzieścia będzie miał podwójną kolejkę, także Shaw na pewno jest opcją. Opcją jest też Sven Botman, który kosztuje cztery cztery i tak naprawdę należy ostatnio do najlepszej defensywy w lidze. Newcastle w ostatnich sześciu, sześciu kolejkach stracili tylko dwie bramki. Naprawdę niesamowicie łapią te czyste konta. No i widzimy to po punktach Botmana, który kosztuje jednak cztery cztery, a nakręcił dwadzieścia dziewięć oczek w tym czasie. Poza tym no nie liczymy na jakieś wielkie punkty z przodu od tego zawodnika. Jeśli chcielibyśmy z-, bardziej liczyć na punkty z przodu od zawodników Newcastle, to pewnie spojrzelibyśmy na Schära, który w ostatnich sześciu, mecz, sześciu meczach oddał siedem uderzeń i wykreował dwie okazje. Ale warto pamiętać, że po pierwsze jest pół miliona droższy od Botmana, a po drugie ma cztery żółte kartki, więc niedługo może mu się trafić pauza. Także trzeba uważać. Jest też Dan Burn z Newcastle, który w ostatnich sześciu meczach oddał dwa uderzenia i dwie wykreowane okazje, więc te opcje w Newcastle są. Tylko minus jest taki, że pewnie sobie zablokujemy przy tym później okazję na to, żeby na przykład podwoić atak Newcastle. Więc to też jest kwestia sporna. Niemniej Shaw i Botman wyglądają na dobre opcje w obronie, więc jeśli już chcielibyśmy naprawdę zmienić Cancel-, Cancelo, no to ewentualnie na nich. Przechodząc jednak do Fodena, to ten, jak powiedziałem wcześniej, historię trollowania ma nieco dłuższą, bo tak naprawdę od sześciu spotkań już tam nadawał nam symptomy tego, że mm, traci ten skład i nie wiem w sumie, jak to będzie teraz, bo trzeba odnieść się też i do Cancelo, i do Fodena, że skoro City straciło punkty, to być może Guardiola będzie chciał coś, coś zmienić w składzie i oni wrócą do tej wyjściowej jedenastki i w tym widzimy plus. No teraz mają mecz z Chelsea, potem mają D G W, D G W dwadzieścia prawdopodobnie, D G W dwadzieścia trzy później też mają, więc i tak czy siak, no chcielibyśmy mieć jak najwięcej zawodników City, skoro będą mieli podwójne kolejki, ale czy chcemy mieć Fodena? Nie wiem. Moim zdaniem widzimy w tym momencie dużo lepszych opcji od Anglika za mniejszą, mniejsze ceny, no bo spojrzymy na punkty z sześciu ostatnich spotkań, to Foden miał czternaście, podczas gdy taki Odegaard miał pięćdziesiąt pięć, Almiron miał czterdzieści siedem, Rashford trzydzieści cztery, Martinelli trzydzieści siedem, także no to są zdecydowanie wyższe wyniki i przede wszystkim chciałbym spojrzeć na Odegaarda, który jest rzadkim przypadkiem, jeśli chodzi o fantasy, bo po pierwsze jest tani, po drugie jest dobry w Excelu, czyli no prezentuje świetne liczby. Ostatnie sześć spotkań to ponad cztery expected goals involvement, świetny wynik. No i przy tym, y, też ten jego rezultat przekłada się na boisko. Nie jest na przykład tak jak u Darwina Nuneza, że on dochodzi do sytuacji, ale ich nie wykorzystuje. No a tutaj u Ode-, u Odegaarda widzimy bardzo dobry, bardzo dobry performance boiskowy. Y, przy tym jest on pewny minut, jest kapitanem Arsenalu.
Także nic nie wskazuje na to, żeby on miał stracić skład, znaczy nie mówię, że stracić skład, na przykład nie wiem, że restować, bo o, o stracie składu nie ma mowy, bo on tak naprawdę jest w tym momencie najlepszym pomocnikiem w lidze. Także ta cena sześć i pół za Odegaarda to jest absolutna promocja. No jeśli spojrzycie sobie na punkty Norwega w ostatnich spotkaniach, no to więcej Was chyba nie trzeba przekonywać. W dobrej dyspozycji jest też Marcus Rashford, który teraz wprawdzie zagrał dopiero w drugiej połowie przez to, że spóźnił się na odprawę meczową, lekko zaspał, no i to były takie małe problemy dyscyplinarne Anglika, no ale tylko małe, bo pojawił już się w, w drugiej połowie, zdobył bramkę, zdobył też drugą, która została anulowana po konsultacji z V A R-em, także widzimy, że jest bardzo groźny Anglik. W ostatnich sześciu spotkaniach trzy bramki i asysta, piętnaście uderzeń, dziesięć celnych. Także jeśli byśmy mieli wymieniać Fodena, to pewnie bym się skupił albo na Rashfordzie, albo Odegaardzie. No chyba że ich mamy, no to wtedy mamy na przykład Martinel-, Martinellego, Almirona, to są nadal świetne opcje. Także tyle w temacie City i przeszedłbym do podwójnej kolejki, gdzie po pierwsze mamy Chelsea i tutaj <laughs> mamy bardzo duży problem, jeśli chodzi w ogóle o całą tą podwójną kolejkę, bo no jakoś nie jest ona bardzo przekonująca, bo patrząc na The Blues, to kierując się najpierw na defensywę, tak naprawdę nie ma Reece'a Jamesa, to nie ma Chelsea, bo po pierwsze Graham Potter nie ma takiej klarownej tej jedenastki na ten moment. Tak naprawdę najbardziej pewnym defensorem jest Thiago Silva, który jednak kosztuje pięć cztery, a patrząc na to, że Chelsea w ostatnich sześciu meczach zachowało tylko jedno czyste konto, no to nie bardzo chcemy na nich postawić. No tym bardziej, że w tym samym okresie City było pierwsze pod względem oczekiwanych goli, a Fulham piąte, więc raczej nie spodziewamy się, że Chelsea zachowa jakiekolwiek czyste konto w tych dwóch spotkaniach. No może jedno z Fulham, no City raczej no, nikt nie, nikt nie zachowuje czystych kont, także no tu widzimy spory problem, jeśli chodzi o kupowanie defensorów Chelsea. Wiadomo, że jeśli ktoś ma Kepę, to oczywiście na niego postawi. On wciąż notuje niezłe oczka i jeśli Chelsea notuje czyste konta, to on ma spore szanse na bonusy, ponieważ przeważnie jest to tak, że on ratuje Chelsea od straty goli, także Kepa nadal jest świetną opcją, ale poza tym naprawdę bym tutaj nic nie wymyślał, więc ewentualnie skupiając się na ofensywie, to mam wrażenie, że kogo nie weźmiemy, to będzie to typowo ruch na siłę, tylko dlatego, że Chelsea ma do rozegrania dwa mecze. Mount gra dość nisko, Havertz nie błyszczy, a żaden z nich nie stwarza tak naprawdę zagrożenia. No i co najważniejsze, cała drużyna w tym sezonie zdobyła tylko dziewiętnaście goli, gdzie sam Haaland zdobył dwadzieścia jeden i nie wiem, totalnie nie przekonuje mnie Chelsea w ofensywie w tym momencie. Oni z Nottingham Forest w drugiej połowie oddali tylko jeden strzał i on nie był nawet celny. Patrzymy na statystyki Havertza i Mounta, no to na przykład Mount w ostatnich czterech meczach miał zero przecinek trzydzieści jeden expected goals, no to jest naprawdę prawie nic, więc Nie wiem, ja bym chyba nie szukał w tym momencie wybierania opcji z pomocy Chelsea. Wziąłbym Odegaarda lub Rashforda, nawet kosztem tego jednego spotkania mniej, no bo pamiętajmy, że Chelsea ma w teorii dwa spotkania, ale jedno z nich to jest Manchester City, także mając na uwagę, uwagę średnią, średnią, bardzo średnią dyspozycję Chelsea z przodu, mając na uwagę rotację, to w tym momencie nie postawiłbym na, ża- na żadnego zawodnika Chelsea. Trochę łatwiej mamy z Fulham, tutaj defensywę też oczywiście odpuścimy, bo oni w tym sezonie dopuścili do, dopuścili do największej liczby setek i największą, największej liczby oczekiwanych goli na swoją bramkę, także raczej opcji w defensywie szukać nie będziemy. No a z przodu oczywiście mamy mm, dwie klarowne opcje, które znamy, które lubimy. No i też mamy formę, jeśli chodzi o dyspozycję z przodu. Oni w tym sezonie zdobyli dwadzieścia dziewięć bramek i więcej od nich zdobyli tylko gracze City, Arsenalu, Liverpoolu, Tottenhamu i Newcastle, czyli tylko ścisła czołówka. No więc te opcje Mitro i Andreas to jest totalny szablon na tą kolejkę i myślę, że większość z nas zaopatrzy się w tych dwóch zawodników. Serb w ostatnich czterech meczach zdobył dwa gole i dwie asysty, oddał najwięcej uderzeń wśród wszystkich napastników i Mitro to jest generalnie długoterminowa opcja. Strzela tak naprawdę z każdym, nie robi mu to z kim gra. Generalnie w tym sezonie zdobył już dziesięć goli, dwie asysty i łyżka dziegciu w tej całej beczce miodu w przypadku Serba to jest oczywiście to, że nie trafił drugiego karnego w tym sezonie, więc możliwe, że straci ten atut w postaci jedenastek. No i ma już cztery żółte kartki, więc jeśli dostanie żółtko w meczu z Leicester, no to nie zagra w, w drugim meczu D G W i tak naprawdę nie będzie miał podwójnej kolejki, więc warto mieć to na uwadze. Niemniej Serb nadal jest świetną opcją i ja no, nie wyobrażam sobie na ten moment, że wyjdę bez niego. Poza tym jest Andreas. Andreas w ostatnich czterech spotkaniach był trzeci wśród pomocników pod względem expected goals. Lepsi byli, lepsi byli tylko Odegaard i Salah. No i w całym sezonie jest drugi pod względem wykreowanych okazji. Więcej kreuje od niego tylko De Bruyne. Także jeśli mamy takiego gościa za cztery i pół, to po pierwsze mamy go w składzie w tym sensie, że mamy go w piętnastce, a skoro taki zawodnik ma podwójną kolejkę, no to myślę, że trzeba znaleźć na, dla niego miejsce w wyjściowej jedenastce. No ja też sobie nie wyobrażam, że wyjdę bez niego, także z Fulham mamy dwóch pewniaków, w Chelsea tak naprawdę nie mamy żadnego, więc to jest dość dziwne. Ja oczywiście mam Kepę, no Ke-, Kepa jest moim bramkarzem, także będę miał trzech zawodników z D G W, ale myślę, że to tyle, że okroję się właśnie do tej liczby zawodników. Myślę, że wy też raczej nie powinniście kombinować, jednak wiadomo, że to zawsze kusi, na przykład taka podwójna kolejka i w teorii według algorytmu F P L Review Mount ma siedem przecinek dziewięć oczekiwanych punktów i to jest najwyższy wynik w całej kolejce, więc być może, <laughs> być może Mount odpali. Ja jednak na ten moment w to nie wierzę. Przechodząc na koniec do polecanych transferów, to po pierwsze wymieniłbym kogoś z czwórki Zaha, Trossard, Foden, Kulusevski na Odegaard lub Rashford. Zaha dlatego, że Crystal Palace po restarcie zdobyło dwa gole i obydwa były po stałych fragmentach gry. Iworyjczyk grał na szpicy i w tym czasie oddał tylko jedno uderzenie, żaden z nich, żaden, znaczy w sumie było jedyne uderzenie, jedno, jedno uderzenie, więc ono po prostu nie było celne, więc nie miał celnych uderzeń.
Teraz Crystal Palace ma fatalny kalendarz, więc trzeba się z nim pożegnać. To samo bym powiedział chyba o Trossardzie, który również grał na dziewiątce, tak samo jak Zaha. No i to raczej chłopakom nie służy, bo po restarcie miał Belg tylko dwanaście setnych expected, expected goals i czternaście setnych expected assist. No i to wygląda miernie, szczególnie przy tym, że Brighton zdobyło pięć goli, a on nie uczestniczył w żadnym, także trochę możemy się pokłócić. Temat Fodena był poruszany wcześniej, także mogliśmy już troszeczkę wniosków wyciągnąć. Kulusevski doznał kontuzji na rozgrzewce w meczu z Aston Villą i tak naprawdę nie wiadomo, czy będzie dostępny na tą kolejkę, także mimo tego, że ma podwójną kolejkę, kolejkę w rundzie numer dwadzieścia, no to za osiem zero nie wiem, czy jest w tym momencie świetną opcją, szczególnie jeśli spojrzymy na formę Tottenhamu. Ja mam Kulusevskiego w składzie i trochę mnie potrolował, bo w kolejce numer siedemnaście zabrali mu asystę, a teraz doznał kontuzji na rozgrzewce, także no, mam z nim mały problem i pewnie wymienię go na kogoś z dwójki Odegaard Rashford. Patrząc jeszcze na transfery w ataku, no to tutaj kogoś wymieniłbym, żeby kupić Mitrovicia, no bo skoro taki napastnik ma D G W, D G W, to mimo tych ewentualności, że może dostać piątą żółtą kartkę, no to chyba bym go chciał. I ja mam Martiala, więc mi jest w teorii najłatwiej, jeśli chodzi o tą trójkę wymienionych zawodników na planszy, bo Francuz totalnie nie przekonał mnie w tych dwóch spotkaniach, był taki w ogóle ospały jakiś, jakby mu nie zależało na tym, żeby zdobyć gola. Na przykład zdarzały się sytuacje, gdy Manchester United biegł z kontratakiem, a on gdzieś tam sobie truchtał z tyłu, no nie czuć w ogóle w nim takiej chęci, takiego zawziętego sposobu, by zdobyć tego gola. Także patrząc na to, że on zagrał teraz dwa razy w pierwszym składzie, a Erik ten Hag zapewne będzie chciał zarządzać jego, jego minutami, to nie liczyłbym na przykład na więcej niż siedemdziesiąt minut Francuza w meczu z Bournemouth i te jego statystyki nie były jakieś dobre w tych, w tych dwóch pierwszych spotkaniach, bo oddał cztery uderzenia. Wprawdzie o dużym współczynniku X G, bo było to jeden przecinek dwa, ale no generalnie Martial mnie nie przekonał i nie, miał, nie mam z tym problemu, żeby wymienić go w tym momencie na Mitrovicia. Pewnie większy dylemat miałbym, gdybym chciał wymienić Toneya na przykład, bo ten zjechał na noszach wprawdzie w meczu z West Hamem i to wyglądało na bardzo poważny uraz, bo Anglik wił się z bólu, ale Thomas Frank na, konferen- na konferencji prasowej powiedział, że być może Toney będzie dostępny na mecz z Liverpoolem. Także trzeba śledzić jakieś tam wycieki składów, bo Brentford z Liverpoolem jest już jutro, więc można liczyć na wycieki składu i to, czy Toney w nim będzie, czy też nie. Jeśli go nie będzie, to oczywiście można go wymienić na Mitro, tym bardziej, że wciąż nie wiadomo, jaka będzie przyszłość Anglika. Co do Wilsona, to ten w teorii już powinien być w pierwszym składzie, skoro pojawił się teraz z ławki, ale na kolejkę numer dwadzieścia może już być gotowy Isak, więc nie wiadomo, jak się potoczą dalsze losy Anglika. Teraz ma cięższe spotkanie, bo jest to wyjazd na Emirates. No i też pewnie jesteście, jesteście już niejako zdenerwowani na Anglika przez to, że na przykład wybraliście go do składu, do składu kosztem Mitrovicia, a ten nie, nie zagrał dwa razy w pierwszym składzie, także się nie zdziwię, jak ktoś go sprzeda. No niemniej te losy Toneya i Wilsona nie są aż tak oczywiste w kierunku wymiany na Mitro, jak, jak to ma w przypadku Martiala. I tak bym to podsumował. Także dzięki za dziś, wyszło w sumie dość długo, jakoś to się wyjątkowo roz-, rozgadałem, a No, nie to miałem na myśli, także życzę Wam zielonych strzałek, a sobie życzę, żebym doszedł do pełni sprawności już na kolejny odcinek. Do usłyszenia i zieloności.